Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma Remont for You. Kolejny dzień na inwestycji. Dzisiaj mamy etap malowania natryskiem. I teraz tak, co będziemy sobie robić? Dzisiaj mamy w planach umalowanie sufitu na biało, natryskiem, ściany i to jest jedyne malowanie natryskowe, które będzie w tym domu, poza gruntowaniu, poza gruntowaniem, które było wcześniej w poprzednich odcinkach widzieliście. Ściany będą malowane wałkiem. Dlaczego tak? Pewnie zapytacie, bo sufit będzie malowany farbą matową, będzie to Tikurilla Antyreflex. Ściany będą malowane farbą Dexo pięć z Flugera. Tak więc tak tutaj inwestorzy sobie zażyczyli, tak ustaliłem i tak też będzie. Powiem więcej, że fajnie by to było pryskać, że tak powiem, z natrysku wszystko, bo ściany w większości będą też w kolorze białym, bo tutaj jest dużo takich efektów dekoracyjnych, będą jakieś, jakaś cegła, jakiś tynk dekoracyjny, spieki w sypialni na ścianach, tak więc tej, tego białego koloru będzie dużo, będzie tutaj przeważała biel. Ale no, z racji tego, że są różne farby, być może udałoby mi się namówić klientów, żeby to prysnąć i ściany, i sufit z Dexo Ultramata jedynki, ale no też wiecie, nie każdy ma budżet na Dexo, też jakby nie chcę też naciskać, poza tym no takie było ustalenie, to tego się trzymam. Tak więc dzisiaj pryskamy sobie tylko sufity, będę to malował metodą mokre na mokre, jak już widzieliście pewnie w którymś z moich poprzednich filmów, one były z rok temu wrzucane na kanał, też było chyba malowanie natryskowe, tak więc ja robię to w ten sposób, że maluję najpierw sobie sufit, czekam jakiś tam czas, godzinę, półtorej, aż ta farba będzie taka, można powiedzieć, sucha na dotyk, nie będzie się świeciła i dopiero pryskam wszystko drugi raz, wtedy zrywamy folię i można powiedzieć, że jest igła. Dobra, yy, później będą troszeczkę, znaczy w późniejszej części filmu będą timelapsy, jak to, jak to maluję, mam nadzieję, że coś uda się nagrać. Zanim timelapsy, odwrócę kamerkę, powiem kilka słów, przejdę też do agregatu, opowiem też o nim troszeczkę i opowiem, jak przygotować podmalowanie, jak my to robimy. Tak więc odwracam i widzimy się za chwilkę. Dobra, słuchajcie, tak wygląda przygotowane podłoże przez nas. Wszystko jest wyakrylowane, narożniczki są wyakrylowane, poprawki są porobione. Dziury pod lampy, to będą takie jakby wpuszczane lampy prostokątne i kwadratowe. Już wszystko mamy wycięte, tak żeby nic nas później nie zaskoczyło, żeby na świeżym suficie nic, że tak powiem, paluchami nie dotknąć, nie ubrudzić tego i tak dalej. Ledy są założone, widzicie, że zmieniły kolor na niebieski. To jest po prostu taśma <laughs> klejąca, która, która zasłania nam ledy, żeby ich nie zapryskać. Na dodatek powiem Wam jeszcze, że wnęki umalowane są już z wałka na gotowo. Właśnie po to, żeby mógłbym to prysnąć że tak powiem, agregatem też, dyszą na przykład dwusetką, ale stwierdziliśmy, że umalujemy to na gotowo i tam już nie będę, że tak powiem, zajmował się sobie głowy tymi wnękami. Tak więc wnęki już mamy też na gotowo umalowane. Interesuje nas tutaj ta cała płaszczyzna. I teraz tak, bardzo ważna rzecz, te wszystkie wycięcia, one są już poodkurzane, tak samo jak wnęki, tak samo jak podłoga tutaj, chociaż ścian nie będziemy malować, ale żeby nic nas tutaj nie zaskoczyło, wszystko mamy poodkurzane, zwłaszcza w tych tematach takich, yy, które są wycinane. Tam yy, też podczas malowania, jakbyśmy prysnęli, możemy ciśnieniem powietrza możemy wydmuchać syf, który przylepi się na sufit, tak więc na to warto zwrócić uwagę, to jest bardzo ważne. No i tak to wszystko wygląda, mamy wszystko przygotowane i słuchajcie, niespodzianka, musieliśmy dołożyć, dokleić płyty na nadproża drzwi, one są jeszcze na świeżo tutaj poszpachlowane, będziemy drugi raz to szpachlować, bo było za wysoko, no i ktoś przytomny, <laughs> tutaj nie pamiętam czy ja, czy Damian, wyciągnęliśmy miarkę i tak mówimy, kurczę, ale to jest wysoko i okazało się, że było około dwieście czternaście od podłogi, tak więc żadna futryna by nam tego nie przykryła. Tutaj też mamy powycinane już otwory, będą tuby takie natynkowe, przerzucane były przewody. Tak jak widzicie, wnęka, ledy też zasłonięte. Nie pryskamy toalety, nie pryskamy sufitów w łazience. Tutaj w ogóle mamy graciarnię i w garderobie, bo tutaj garderobę umalujemy już jednym kolorem białym, tak żeby nie robić odcięć jakichś dziwnych i tak dalej, i tak dalej. I tak widzicie, no wszystkie. Najważniejsze, żeby przygotować sobie takie ciężkie tematy z oświetleniem, tak, bo yy, wolę to zrobić wcześniej, jeżeli mam tylko możliwość, dlatego, bo później są niespodzianki, że yy, wycinamy, gdzieś tam nam zejdzie piłka do kartongipsu, tutaj jeszcze w dwóch miejscach dodatkowo trzeba było profile powycinać też, yy, robiłem to kątówką, także powiem Wam szczerze, że no trochę zabawy było, ale już to mamy z głowy, tak więc jest to wszystko przygotowane. Te wnęki oczywiście będą pomalowane na czarno, ale to później z wałeczka sobie umalujemy, może nagram też filmik. No i widzicie, każde nadproże musieliśmy obniżać. Dobrze, że teraz się skapnęliśmy, a nie po malowaniu, tak więc <laughs> no. Dobra, przejdę za chwilkę do agregatu. Yy, tak jak powiedziałem wcześniej, Tikkurila Antyrefleks mam umieszane prawie dwa wiadra, bo troszeczkę zeszło na te wnęki yy, LEDowe. Yy, kotłownię też umalujemy sobie jednym kolorem, yy, to też jest zasłonięte. Yy, I tak widzicie agregat. Za chwilkę jeszcze położę kamerkę, powiem dwa słowa o doborze dyszy i biorę się za malowanie, będą, będą timelapsy.
Dobra, jeżeli chodzi o agregat Graco, tak jak widzicie trzy dziewięć pięć, wysłużony sprzęt, dlatego nie śmiejcie się, że to wszystko jest takie brudne, bo już naprawdę parę metrów obleciał. Dysza, jaką będę malował, to jest dysza pięćset osiemnaście F F L P. Tutaj możecie sobie zobaczyć. Jest to dysza zielona z Graco. Ona ma, yy, że tak powiem, malujemy nią na troszeczkę niższym ciśnieniu niż na dyszach niebieskich. Ona ma też yy, taką jakby cechę, że nie zostawia tej powierzchni idealnie takiej gładkiej, tylko delikatną taką jakby skórkę pomarańczową rzuca, tak więc yy, to jest fajny efekt. Yy, mam nadzieję, że dwadzieścia litrów farby wystarczy. Mam jeszcze nieodpakowaną jedną dychę, jeżeli nam braknie, to na szybko trzeba będzie yy, dorobić i yy, dolać. Dorabiam farbę akurat, jeżeli chodzi o Tikurillę, rozcieńczam ją dziesięć procent, czyli na, mm, na wiaderko dziesięciolitrowe wlewam litr czystej wody. Pamiętajcie, żeby to była czysta i yy, mieszam mieszadłem, tak żeby to wszystko yy, ładnie porozcieńczać. I teraz tak, jeżeli chodzi o tą przedłużkę, yy, musicie uważać, bo powtarzam to za każdym razem, ja nie mam zaworu tutaj założonego na koniec clean shot, bo clean shot to jest taki zawór, który e, otwiera się dopiero przy osiemdziesięciu barach i jeżeli tego zaworu nie macie, musicie malować jednym ciągiem, nie odcinać w narożnikach, dlatego, bo po prostu ciśnienie, które tutaj zacznie maleć, one spowoduje Wam taki jakby sik na ścianę z farby i to dosyć tak no, średnio wygląda, później są poprawki. Tak więc, no nie wiem, co mam jeszcze Wam opowiedzieć. W sumie to by było chyba na tyle. Biorę się do roboty. Aha, ciśnienie, jakie ustalam na tej dyszy w tym momencie, to jest około sto pięćdziesiąt barów. Jeżeli ja to urządzenie znam, ono jest już troszeczkę też takie wypracowane, nie pompuję tak jak, jakby było nowe. E, malując ciągiem ciśnienie spada do około stu do stu dziesięciu barów i tam, na takim ciśnieniu maluję sufit, tak więc ustawiam sto pięćdziesiąt, podczas naciśnięciu, naciśnięcia spustu to ciśnienie maleje i e, utrzymuje się na poziomie stu barów, tak więc tak to wszystko u mnie wygląda. Dobra, zabezpieczę sobie kamerkę, e, stawiam ją gdzieś tam w narożniku i za chwilkę zobaczycie timelapsy. Jak coś, pytajcie w komentarzach, e, postaram się odpowiadać na bieżąco.
I tak to wyszło. Jesteśmy już po robocie, tak więc folię sobie z okien już zrywamy, bo nie będą potrzebne. Powiem tak, tu jest około osiemdziesięciu metrów, osiemdziesięciu pięciu może metrów tego, co dzisiaj umalowaliśmy. Całość trwała, łącznie z tą przerwą między pierwszą a drugą warstwą, około dwóch i pół godzin. Tak więc o jedenastej zaczęliśmy, jest trzynasta czterdzieści. Tak więc tak to wszystko wyszło. Dwie i pół godzinki, można powiedzieć, wszystko mamy opykane. No to sami musicie już stwierdzić, czy się opłaca, czy się nie opłaca taki agregat.
E, powiem Wam tak, nie licząc oczywiście oklejania, bo to za chwilkę malkontenci powiedzą, że a to jeszcze oklejanie i tak dalej, no tak, racja, ale pamiętacie, że jeżeli malujecie tylko sufity, no to tak jak w naszym przypadku folia zostaje na oknach z gruntowania została, nie odklejaliśmy jej. Ewentualnie nie musicie tak dokładnie oklejać okien, bo jeżeli nie pryskacie, no to chodzi o to, znaczy ościeży, to chodzi tylko o to, żeby zakurz nie pojawił się właśnie na oknach, na futrynach, tylko o to chodzi, tak więc to nie musi być jakoś mega szczelnie oklejone. Z oklejaniem, powiedzmy w dwie osoby jakbyśmy oklejali, to dodatkowo no trzeba, trzeba liczyć jakieś dodatkowe pół godzinki do godzinki, jeżeli chcemy bardzo dokładnie okleić, tak więc tak to wygląda. Dobra, mam nadzieję, że wideo się podobało. Trzymajcie się, ale kamerka brudna. <laughs> Na razie.